Dzień dobry moi mili, bez zbędnego przedłużania lecimy dalej.
Dobra, tu jest pojemniczek już podpisany, możecie sobie zobaczyć, jak tam incejki mają z wymaganiami. Są to fajne pająki, dobre na początek, dużo plotą sieci. No i ogólnie to wracając do tej grupówki, był tam taki syf, że nie umiałem tego wyczyścić. No i sobie to odkładałem, odkładałem, aż myślałem, że pająki umarły i się doigrałem teraz czegoś takiego, że obstały się, żyją i jest ogólnie bajzel. Tutaj widzicie nakrętka. Jak mówiłem, każdy pająk u mnie dostaje. Co ja bym tutaj chciał zrobić? No dać jej jakąś podporę na gniazdo. Mam nawet bardzo głupi pomysł, jak to zrobić. Mam tu roślinkę taką. Dam to gdzieś na środek albo w bok. O. Chciałbym zobaczyć, co w ogóle pająk będzie w stanie sklecić z tego. Na pewno się tu odwali jakiś szajs z tym, ale na to liczę, że on pokaże tutaj umiejętności budowlane, że tak powiem. Nie wiem, jak to dobrze ustawić. Może na środek? I nie wiem, przykryję to i po prostu się to rozdziabdzia i pająk se to obpajęczynuje. Nie wiem, ciężko mi stwierdzić. No, inceje lubią ogólnie i sucho, i wilgotno, nie musimy się o to martwić, że coś tu pójdzie nie tak. Ale ta samica jest wielka, naprawdę. Zobaczmy w ogóle, ile ona ma DC, bo mnie to ciekawi. Inceje się dopuszcza od 2,5 DC. Ło! Ta ma niecałe 3. To powiem, że jestem zaskoczony. Mile, mile zaskoczony. Dobra, nie chcę wyjść. Robimy to inaczej. Po to mam pensetę krzywą. Widzę. Po to jest penseta krzywa, żeby zrobić tak. Ale stara, wyjdź, proszę. Ja się wystraszyłem tego. Ta flaszka, którą podlewałem, mi szczeliła. Dobra, incejko, ale wyjdź, bo mnie to denerwuje, nie? W ogóle jak już ją tak trzymam, nie za oczy i normalnie, to zobaczcie. Ciulowo widać. Okay. Puszczamy ją. No nic jej nie jest, patrzcie. Dalej się rusza. Wszystko git. Zaraz zacznie uciekać. No.
Z tą roślinką nie wiem. Bo trochę, kurde, żem przesadził. Okej, dobra, zamykam ten pojemnik. Incejka jest opisana. Tej drugiej incejki przygotowałem taki pojemnik. Ogólnie tu mam stare jeszcze włókno kokosowe, nieużyte. Także wykorzystamy sobie go dzisiaj w pełni. Okej. Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia, co to. Jakiś kawałek może drewna stary. Tak, tu proszę bardzo. Incejka będzie miała nakrętka z wodą. Boże, co mi to łapie za zoom? Nawet nie zauważyłem, sorry widzowie. Tu to samo dam jej roślinkę sztuczną. O, cyk. To jest ogólnie, nie wiem dlaczego, ale mi się to wydaje suche. No, także tu sikamy sobie w róg i teraz tu, żeby bardziej wilgotno w jednym rogu było i tyle. Jest git. Incejka będzie na pewno zadowolona, na pewno to doceni. Ty, nie uwierzycie mi w to. Wyciągłem ją, nie, i patrzcie, ona mi tu, widzicie, ile ona mi sieci zrobiła? Przecież to jest kurde żart jakiś. Co jest z tobą nie tak, pająk? Halo? Kurde, ale ty się tutaj ciepła na to. No ugryzła, no. Ugryzła i tyle. Nie mam jej. Teraz ja jej nie znajdę. Ja... Chciałem złapać do tego małego pojemnika. Jasna cholera, ona tu ma istny raj. Chciałem dobrze do incejek. Mogłeś ty tam zginąć. No widzę ją, tutaj jest. Ale ja totalnie nie mam jak tego zrobić. Ona mi wleci pod to i jest koniec. Nie będę też odsuwał tego regału, chyba będę musiał to faktycznie zrobić. Ech, odsuwamy regał i oglądamy, jak to będzie. Ja muszę mieć tu cały czas na nią luk. Regału się ruszyć nie da. Może za dół? Nie no proszę, niech mi się to nie obuli czy coś.
Gdzie ta inceja jest? Ale kurde, halo, ej, tu mam tyle tych pająków, ja nie będę w stanie tego gdzie dać, żeby to podnieść czy coś, nie? Nie wiem, co mam z tym zrobić. Zostawić jej nie mogę, bo to jest mały pająk. I stąd pitnie. Kurwica. Co teraz? Teraz kartką spróbuję pod regał ją wsadzić i jeździć tak, żeby mi ten pająk wyleciał. I nie wyleci, bo to jest nierówna podłoga. Nie jestem w stanie podnieść tego regału, nie jestem w stanie tego cofnąć. Ale lipa. Ale lipa! Jestem mega wściekły. Teraz pocofam to wszystko. Widzowie, sorry. To jest nagła sytuacja. Pocofam to wszystko. Muszę te terraria wziąć. Ona mi nie wyjdzie chyba sama z siebie. By musiał być cud. A, dawno takiej jazdy nie miałem. Dobra. Ją tylko z powrotem wrzucę do tego pojemnika. I możemy... A, zaraz mi padnie bateria w tym. W ogóle nie świeci ani dobrze, ani źle. To jest inceja, nic jej nie jest. Teraz ja sobie... Tu jest, o. Wezmę sobie szczypce. I tak to się robi, o, patrzcie. No to niesamowicie inceja mi da popalić dzisiaj. Szok. Ech. O! O! Ale się kurde strachu najadłem, ale jestem wściekły. Znaczy może nie wściekły, no wiecie, pająk jak pająk zrobił, tak zrobił. Tu se w pojemniku siedzi. Ech, gdzie by go odłożyć? Tu go damy, to trochę przesuniemy dalej do tyłu. Muszę mieć tu wejście do światła. Ech. Ja idę wziąć latarę, widzicie, czerwone miga. Podładuję sobie ją. A w międzyczasie sobie pojadę do miasta. Taką lożkę w kebabie wyrwać.
Dla ciekawskich, którzy się pytają, czy się udało, czy się nie udało. Nie udało się, wiedziałem, że tak będzie. Dlatego po prostu zostaniemy już na zawsze razem z moją żoną Zoi.
No, także dzięki za oglądanko, pamiętajcie zerknąć w linki poniżej, jest tam Discord Mangozjebawki, jeden z największych community anime w Polsce. Ogólnie jest tam też na dole link do mojego Wattpada, piszę tam ogólnie swoją książkę, między innymi o związku właśnie z nią i ogólnie o całym takim świecie, który sobie, że tak powiem, wymyśliłem. Także zapraszam do czytania, tematyka jest ogólnie 18+. Zapraszam Was też na moje inne kanały YouTube, na Zoe ga daisuki oraz Roskoszny Otaku. Dzięki za oglądanko, na razie, do następnego.